No cześć, witajcie moi drodzy na kolejnych weekendowych odcinkach. Na dzisiaj i na jutro standardowo za siedemdziesiąt siedem złotych sobie podrapiemy zdrapek. Dzisiaj mamy taką konfigurację, jedna za dwa złote, kocham zimę, mamy trzy za piątkę, czyli moc szczęścia, czas na premię oraz naszą najnowszą z czwartku dużo kasy. Mam nadzieję, że też będzie zgodna z nazwą. Przygotowałem trzy zdrapki za dyszkę. Mamy dzisiaj kokosową, starożytny skarb oraz ekstra linię dla relaksu, a naszą grubą rybą, mam nadzieję, że pełną, kosmiczna siódemka z numerkiem szesnastym. Także taki zestaw na dzisiaj, oby pełny, wygrane, także zapraszam. Dobrze moi drodzy, także zacznijmy nasze drapanie od zdrapki Kocham Zimę. Mamy takie liczby jak dwadzieścia trzy i trzynaście do znalezienia. dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, czternaście, no to jeszcze brakuje dwadzieścia, dwunastki jeszcze brakuje. <laughs> dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa i osiemnaście, no akurat nie ma, ale zdrapka jest przegrana. Dobrze, to przed nami moc szczęścia. Niech tego szczęścia nie zabraknie. Takich liczb szukamy. Jest tak trzy, trzydzieści jeden, trzynaście, dwanaście, dwadzieścia sześć i dwa, jeden, trzydzieści trzy, szesnaście, trzydzieści cztery. No niestety zabrakło póki co. Także przejdźmy sobie może do zdrapki za dyszkę. Kokosowa fortuna przed nami z numerkiem trzecim. Niech się dzieje. Czarujemy oczywiście. I zaraz zobaczymy, jaki efekt tego czarowania. dwanaście. No póki co jest dobrze. dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, jedenaście, cztery, trzydzieści osiem, trzynaście, trzydzieści siedem. No nie ma na razie nic. No tutaj tak pomiędzy nawet wstrzelone. dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery też niedaleko. No jedynka wiadomo i osiem. O, to nas zobokowali na koniec. Dobrze, także kolejna zdrapka niestety przegrana. No to czas na premię.
trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, osiemnaście i dwadzieścia siedem. Też niby dobre rozpoczęcie. trzydzieści pięć, sześć. O, jest dwadzieścia siedem. Także mamy wygraną. Tylko kwestia jak duża. No, piąteczka. Ale jest. Dobra, to na bok. Co teraz sobie drapniemy? Starożytny skarb. O, zobaczmy. Skrzynia, skrzynia, ciepło, ciepło. Będzie coś z tego. Jest, mamy wygraną. No to starożytny skarb się przebudził. Luksusowo. O, mamy drugie słońce tutaj w bonusie, więc jest szansa. Mumia palma. A może tak zrobimy. O, <laughs> trochę niepewności też musi być. Wielbłąd. Ptak. Tutaj mamy piramidę i drugi wielbłąd, także niestety nie ma linii z wygraną. Tutaj też nie ma. I tutaj też nie mamy. To sprawdzamy, czy będą słońca. Będzie i będzie. Mamy bonus plus pierwszą linię. Teraz kwestia, ile tutaj znajdziemy. To może najpierw linia, jest dyszka i bonus dyszka, czyli moi drodzy dwadzieścia złotych jest na starożytnym skarbie. Fajnie. No, a przed nami tylko trzy zdrapki, więc dzisiaj to pójdzie ekspresem. dwanaście, dwadzieścia dziewięć, sześć i dwadzieścia jeden. No, pięknie zaczynamy. <laughs> Ale co zrobić? O, już tutaj nawet zepsułem. Kontrolne się odsłoniły. Chyba że jakaś główna nas tutaj. O, a jednak... A nie, to nie jest, nie są kontrolne, tylko to jest kod. Jest plik, także zdrapka dopisuję. Pod tym plikiem jest piąteczka. No i mamy kolejną wygraną. Fajnie, coś się zaczyna dziać. Także przed nami co? Ekstra linie? A, jedziemy z ekstra liniami pewnie. Po dwa symbole. Łódź i leżak. Jest łódź, jest łódź. Co tam dalej? Tu, o, i leżak nawet koło siebie. Pozytywnie. Dalej tutaj mamy kolejną łódź. I tutaj, i tutaj. No, piękny początek. Tutaj już nic, leżaków żadnych nie przegapiłem po drodze. No, wstępnie nie. Dobrze. Więc kolejne symbole, gwiazda i biedronka.
Tutaj nic, tutaj nic. No coś tak skromnie teraz znowu. Gwiazd żadnych, biedronka tylko jedna. No nic, także dalej. Krab, okulary. Tu mamy kraba, tu mamy okulary. Mhm. Tu kolejna, o, prawie linia, jeszcze tylko serce i mamy wygraną. Tutaj już nic, tutaj jest krab i tutaj już nic. Dobra, nic nie widzę póki co, chyba że się okaże później, czy coś przegapiłem, czy nie. Podkowa i diament. No to tak, tutaj nic, tu mamy diament. Tutaj nic, jest podkowa. Tutaj nic, tutaj jest diament i kolejne diamenty. No i super. Kości i balon. Balony właściwie. Tu kolejne balony. Tutaj nic. Pusto, pusto. Tutaj pusto. Kości nie ma, to są balony. Dobrze. Sakwa i korona. Także jedźmy od góry. Mamy koronę. Tu mamy sakwę. Tutaj kolejna sakwa. I tutaj też niedaleko linii. I, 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 i nic więcej nie widzę. Dobra, ostatni symbol, jaki tutaj mamy po tej stronie, to parasol, który mamy tutaj. I tylko to był w tym miejscu. Także kolejne symbole przed nami. Tęcza i popcorn. No, niewiele brakuje. O, tu jeszcze była korona właśnie. Tu mamy popcorn. Tutaj jest popcorn, tu nic. Tu jest tęcza i tęcza. Dobrze, dalej. Klapki, rower. Chyba nic z tego nie będzie. Chociaż klapki gdzieś mi tu śmignęły właśnie. O, jest. Ale rowerów brak. No to dalej. Czapka, dzwonek. Chyba czapka gdzieś była. Tak, mamy tutaj. Dzwonków nie ma, jest kolejna czapka.
Wiatrak i arbuz. Mamy wiatrak tutaj. Tu nic. Tu jest wiatrak. Tu kolejny. Mhm. Tutaj nic. Jest wiatrak i tu wiatrak. Arbuzów nie było. No, to moneta i księżyc. To już końcówka praktycznie. Mamy księżyc tutaj i tutaj i mamy linię. No proszę, jak się rozkręciło, a początek taki niemrawy. Super sprawa. Dobrze, to jedziemy dalej. Moneta. Tu mamy księżyc, monetę. Kolejny księżyc i tutaj nie było nic. Tak, dobra. Czy jeszcze jakieś linie się utworzą? Rolki cytryna. To chyba nie było żadnych takich symboli. Nie, cytryna jest, dobra. I tutaj są cytryny, o, ale one i tak nic nie dadzą. Był dzwonek oczywiście niewydrapany i kończymy ostatnim symbolem, ptakiem. Tu ptak, tu ptak. Także trochę ich tutaj posypało, ale w sumie nic to nie dało. Tak, lodów nie było, kwiatka nie było, słońca nie było, serca, klucza, wszystko puste. Dobra, to sprawdzamy, co pod naszą linią. No, jest dyszka. Kontrolne C. Tak, no, także jest zwrocik. Więc tym optymistycznym akcentem przechodzimy do naszej ostatniej zdrapki. Zacznijmy sobie od pola bonus, żeby nie przegapić. Mamy monetę. No i zobaczmy, czy jakieś symbole się pojawią, które dadzą nam wygraną, czyli albo siódemka, albo księżyc, albo planeta. O, jest mój ulubiony symbol obcego. Szkoda, że nie daje wygranej. Cytryna, kwiat, rakieta, narty, słońce, winogrono, teleskop, diamenty. No, chyba nic z tego, kolego. Tutaj mamy jeszcze zegar, plejadę, jabłko, wiśnie, a ostatnim symbolem jest perła. No to dzisiaj ta duża zdrapka nie dała wygranej.
No więc moi drodzy, cztery zdrapki wygrane, mamy dyszkę w liniach, mamy dwadzieścia w starożytnym skarbie i po piątce w tych piątkowych zdrapkach, więc na siedemdziesiąt siedem mamy czterdzieści, połówka zaliczona, więc tak jak na lotto standardowo, byle jutro było lepiej. No i będzie weekend po-, pozytywny, więc zapraszam serdecznie na kolejny odcinek niedzielny jutro. Do zobaczenia. Cześć!